Cześć, witajcie, z tej strony JeyJeyManiac, a to jest drugi odcinek z serii Painkiller. Ostatnio skończyliśmy na cmentarzu. Tego wybierzemy sobie poziom. Hmm, będzie to teraz katedra. No i jedziemy z koksem. Rozpocznij grę. Dobra, chcę obydwie karty. Bezsenność, dobra. No widzieliście, mieliśmy do wyboru w tej chwili trzy poziomy trudności. Z czego gramy na drugim. Dobra, to zrobimy taki myk. Ci biegną. Bum. Teraz ci biegną. Bum. Teraz tak, kolejni będą biegli. Gdzie raz, dwa, trzy i kolejny strzał. Teraz tam widzę, że kolejni biegną. Szybko duszę zbieramy. Jak najwięcej tych dusz potrzebujemy. Dobra. Teraz tak, albo on tu wybiegnie, albo tu. Tu i są dziady. Chodźcie do mnie. Jeszcze żyją? Ze mną nie ma żartów. Wypierdki mamuni. Dwóch za jednym. Wow, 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 wow. Dzieci, dzieci, gdzie wy na mnie? Na tatusia atakujecie? Nieładnie, nieładnie z waszej strony. Kolejna dusza do kolekcji. Teraz szybko się tutaj się rozejrzymy. O, jakaś amunicja ładna. Mm. Tego nie można rozwalić. Jakieś głosy słychać. Szelesty. Hmm, piękne klimaty. Uwielbiam takie klimaty. W tych grach, nie wiem, jakoś najlepiej się czuję. Strzelaneczki jakieś fajne, dobre. Hmm, teraz tam muszę iść. Dobra, teraz tam się udamy. No to lecimy z koksem. Ty na mnie? Spieprzaj, koleś. Nie ma takiej zabawy ze mną. Nie ma ich więcej? No nie no. To jest, że mam kolejną amunicję.
Tutaj mamy trochę monetek złotych. Ależ owszem, czemu nie? Dla mnie też należy się... O, tu kolejne. Beczki powysadzamy, bo mi nie są potrzebne. Dobra, kolejny punkt. Coś mi się wydaje, że tam może być... O, o, ho, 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 ho. Chodźcie tu. Wiem, co tutaj będzie. Poczekamy chwilę. Dobra. Hmm, że on jakoś się... A, tak, bo to jest ten laser. To jest taka fajna broń, że możecie wystrzelić. O, i zaraz wraca. Jest taki też promień. I wraca do mnie. Jednak wolę starą, dobrze sprawdzoną strzelbę. O, jak widzimy, coś nas atakuje od góry. Oto ci, ci tarczownicy. Dobra, jeden zlikwidowany. Zatrzymamy szybko się na drugą stronę. No i elegancja Francja, dobra. Rozwalimy trochę tych beczek. Trochę więcej nazbieramy sobie tych monetek, bo się przydadzą. O, full amunicji mam. Jeszcze więcej monetek. Teraz tak, tam pójdę, mam amunicję, tam pójdę, mam amunicję, ale to i tak prowadzi mnie w jednym kierunku. Hmm.
Hmm. Coś mi się wydaje, że tu może być coś złego. Dobra, gin, głupi bosie. Żniwiarz. O fuck. O fuck, nic nie mogę zrobić. Wtedy musimy wyjść na otwartą przestrzeń i z nim walczyć. Znaczy, że inaczej się nie da. No gincie. Szmaty jedne. Kurde, więcej ich matka nie miała? O fuck. Jeszcze się wystrzelałem. Mam nadzieję, że tutaj nic już więcej już nie będzie.
Poczekamy chwilę. Dobra, i ruszamy dalej. Są, są. Kurde, co to jest za moc? Ty mnie już wkurzasz, mnie już koleś. Fuck. No kurde, i więcej tu nie może być już. Jeszcze trzech. Mam nadzieję, że to już nic już więcej już nie będzie. No ja pieprzę. Jest, udało się. Uff. To była ciężka przeprawa. Chwila, chwila, chwila. Dobra. Rozejrzymy się tutaj jeszcze. Teraz tak, gdzie mamy się udać? Więcej tych beczek. O, to, to nie... Co to? To już jest koniec? Jak w tej planszy? Hmm, krótka była strasznie. Albo i nie. Ja to słyszę tam u góry, ale... Hmm. Jeszcze jest punkt kontrolny, coś że jeszcze tam u góry coś będzie. Jakbym wyczuł.
Gdzie co? Coś... O! Coś tutaj mamy. A jednak więcej tutaj nie ma. Jakąś tam amunicję dostaliśmy. Skąd ich tutaj, tutaj, tutaj się ich tyle się wzięło? Błąd! Nie mam tak zamiaru łatwo się poddać im. Co to tam jest? O fuck. Bo to tutaj zginę, od razu mówię. <coughs> Dobra, możemy wracać do bitwy z nimi. O, już powoli kończą mi się pomysły, co tutaj mam robić. Co mi się stało? Co on tak biegnie? Aha, dobra.
Gin gnoju. Mam nadzieję, że więcej tutaj już nie ma. Znów wyjdę, znów będzie coś tam mi biegło i znów będzie niemiło. Mm, mm, mm. Hehe, uwielbiam te beczki rozpierdalać. O fuck, o fuck. Puh. Hmm. Nie wiem, gdzieś tutaj mam iść, czy gdzie? Hmm. Może tutaj mam skoczyć. O! Kurde, szkoda mi amunicji, ale dobra, poradzę sobie jakoś. Zawsze coś się znajdzie, dobra. Idziemy tutaj na dół. O, jeszcze jeden jest. Unik. Pokazuję, że mam iść tam. A czy to do góry, czy do dołu właśnie mam iść? O, więcej to jest latania niż dobrego. Dobra, więcej monet zbieramy. Pierwsze zbieranie tych monetek. Idziemy na górę. No tak, zobaczmy, gdzie mnie strzałka mnie prowadzi.
Gdzieś jestem blisko. Nie wiem, albo coś mi się zbugowało, albo... No niby tu mam przyjść, ale... W takim razie jeszcze ktoś powinien być do ubicia, bo coś jeszcze musi być tutaj. Jest. No ludzie. To się nazywa się szukanie jednego w okręgu. No to jestem na górę, muszę przyjść szybko. Nawet po skokach. O, słyszeliście? Tak jakby gdzieś tutaj wyjście było blisko już. No i przełączamy się na kołkownicę, bo jest najlepsza. Pyk, kołeczek leci. To jest też fajna broń. Bardzo ją polecam. No w ogóle starzy gracze Painkillera wiedzą, o co chodzi. Nic nie widzę. Fuck, wow. Fuck, zaraz mnie zabiją. Mało dusz zabrałem, myślałem, że więcej tego będę miał. O, jest i pancerz. Elegancko. Że jednak ta część dłużej nam zeszła trochę. W porównaniu z pierwszym odcinkiem. O wiele dłużej. O, jest amunicja jakaś. Ale coś tutaj mi nie pasuje. Aha, dobra, koledzy jeszcze są na dole. Tego wynika, że musimy iść na dół. Dobra, jedziemy na dół. No dawajcie, chodźcie tu do mnie.
A, już wiem, co to jest. Kurde, jeszcze, jeszcze żyję. Póki mam tej amunicji, no nie musimy się dzisiaj martwić. Badzia, badzia, badzia. Łaza, green. Dobra. Mm, teraz gdzie, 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 gdzie mamy iść? E, Filla, filla. Tu na dół? Czyżby? Ależ owszem, czemu nie? Idziemy tu. Czyżby już, już, czyżby byśmy już stąd wychodzili? Fuck! Gnoje, pierdolę. Gincie, gincie, gincie. Dziękujemy. Szybko poszło. Kurde, na coś stanąłem? Zacząłem lecieć. Oh, no i widzicie, no i dobra. Czas rozgrywki dwadzieścia dwie minuty. No i dobra. W takim razie zaciśniem, zakończymy w, na kartach Tarota, tak jak ostatnio. Widzimy, że żadnej nowej karty nie widzę, żebyśmy mieli odblokowaną. Na razie mamy tylko dwie. No i w tym momencie chyba zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że będzie wam się podobał. No i zapraszam do oglądania nas następnych odcinków. Cześć!